Siemaneczko, ja jestem Monares, a dzisiaj sobie zagramy w event, który jest powiedzmy w dniu nagrywania przed Nowym Rokiem on doszedł, więc wam wrzucę na pewno później. Przypominam o subskrypcji, będzie wam pokazane na ekranie. O linku do Discorda też wam przypomnę. Wejdźcie, bo jest trochę tego naprawdę, a szkoda, żeby się taki Discord zmarnował. Więc cóż, mam nadzieję, że nic nie bucza, nic w tym stylu. Mam nadzieję, że jest trochę w miarę głośno, ja wam w montowaniu poprawię. Jest to The Sun Goddess Blessing, jeśli chodzi o ten event. Więc cóż, rozpoczynamy. Ja wam nie przeszkadzam. Zobaczmy, o co chodzi w tym evencie. Jest 3 prorogowy, więc no.
新年明けまして。
今年もよろしくね、魔物ちゃん。
うん、今年もよろしく。
魔物ちゃんは今年も大神ちゃんを待っているの？
そうだよ。大神ちゃんと戦うとその年はいいことがあるから。どこかな、そこかな、あそこか。あー、いたー。あー、今年の大神ちゃんはきっと去年君たちにお賽銭の浄化を手伝ってもらったおかげだね。それじゃあ今年一年のハッピーをお祈りして早速大神ちゃんと戦おう。
No, to mamy kolejną część. Poprawię mikrofon. No to ruszamy. I dead. Szybko poszło.
大神ちゃん、すごく楽しそう。
うん、今年の大神ちゃんは大。ん？なになに？え？は？ねえ、聞いて。みんなの豊穣と祝福の
本当？すご。
強化圏が装備のレベル。よーし、それじゃあ大神ちゃんからもらえるアイテムでお正月の間に装備と体を鍛えて一年を元気に過ごそうね。
Więc cóż, chyba tyle będzie z tego eventu. Jakoś dziwnie mi te słuchawki zbytnio <laughs> działają. To jest zbyt dziwnie, naprawdę. Nawet nie słyszę footstepów, ale nieważne. Fajna muzyczka oczywiście jest, więc cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście klatki będą przeszkadzać, ale to już końcówka, więc dziękuję za oglądanie, miłego dnia lub wieczoru. No.